Prawdziwa miłość. Ta, która ujawnia się w momentach największej wrażliwości, która rośnie w cichą siłę najsubtelniejszych gestów. Gdy dwie dusze spotykają się, nie ma barier, których siła tego spotkania nie mogłaby pokonać. Serce, ten cichy przewodnik, wie, że stoi przed czymś wyjątkowym, unikalnym i rzadkim. To tak, jakby wszechświat konspirował, przynosząc na świat zwiastun głębokiego i transformującego połączenia. Dziś jesteś centrum tej podróży, łącznikiem, który wzbudza w drugim pragnienie czegoś głębszego, autentycznego i wiecznego. Tak on cię widzi, jako szansę na prawdziwą miłość, taką, która rodzi się ze spotkania nie tylko ciał, ale dusz, które się rozpoznają i przyjmują. W tej chwili on czuje, że musi skorzystać z tej szansy, bo czuje, że jesteś czymś więcej niż możliwością. Jesteś obietnicą szczęścia. Twoja wrażliwość i emocjonalna równowaga są jak latarnie, które prowadzą, inspirują zaufanie i wzbudzają odwagę do głębszego zanurzenia się. To energia obecności i empatii sprawia, że chce być przy tobie, budować coś solidnego i znaczącego. W ostatnich czasach mogło być oczekiwanie lub nawet niepewność, ale teraz nastał czas na postęp. Istnieje namacalna energia, która ogłasza ruch i zmianę. Wszystko, co było zawieszone, wszystko, co wydawało się zatrzymane, teraz ma szansę płynąć. Ten weekend przyniesie potrzebny impuls do przerwania więzów przeszłości, pozwalając uczuciom rosnąć i umacniać się. Jest ukryte pragnienie zbliżenia i on czuje, że nadszedł czas, by się otworzyć, by ujawnić to, co od dawna tkwiło w jego sercu. Więcej niż słowa, on pragnie pokazać. Jest tak, jakby każdy gest, każde spojrzenie miało na celu wyrażenie tego, co czuje w sposób czysty i autentyczny. Istnieje możliwość deklaracji lub nawet prośby o nowy początek. Ale przede wszystkim istnieje pragnienie budowania relacji opartej na równowadze i wzajemnej wymianie. On widzi w tobie kogoś, kto go rozumie, kto jest zdolny dostrzec jego cienie bez oceniania ich. Kogoś, kto oferuje mu rodzaj miłości, która nie wymaga, ale inspiruje i akceptuje. Jednak, jak każda istota ludzka, on też nosi ślady, wspomnienia dawnych bóli, które sprawiają, że się waha. Może być tak, że wzniósł bariery, że w niektórych momentach wydaje się odległy lub nawet powściągliwy. Jednak te mury, które wzniósł, ta ochrona, którą niesie, powoli zaczynają ustępować. On czuje, że przy tobie może być sobą, bez potrzeby udawania czy ukrywania swoich słabości.
I to pierwszy krok, aby relacja mogła wzrastać stabilnie, oparta na prawdzie i zaufaniu. Nadzieja odradza się, a on zaczyna dostrzegać przyszłość u twojego boku, ścieżkę, na której oboje mogą kroczyć razem, przezwyciężając wewnętrzne konflikty i znajdując ukojenie w sobie nawzajem. Pojawia się energia uzdrowienia w powietrzu, siła, która napędza was, aby zostawić przeszłość za sobą i zrobić miejsce na nową fazę. On dostrzega, że przy tobie ma szansę być najlepszą wersją siebie. I to przynosi mu pokój i pewność, jakiej nigdy wcześniej nie czuł. Jeśli jest coś, co jeszcze trzeba powiedzieć, jakieś nieporozumienie, które trzeba wyjaśnić, to jest idealny moment na to. Pragnienie komunikacji, ustanowienia solidnej podstawy, na której oboje moglibyście czuć się bezpiecznie i szanowani, jest silne. W powietrzu unosi się szczerość, klarowność, która pragnie być wyrażona. On chce, żebyś znała jego uczucia, ale co ważniejsze, chce, żebyś znała jego intencje, zaangażowanie, które jest gotów podjąć, abyście mogli zbudować coś prawdziwego i trwałego. O to właśnie chodzi w tej szansie, która stoi przed wami. On czuje, że otwierając się na tę prawdziwą miłość, będzie mógł zostawić za sobą dawne bóle i oddać się czemuś nowemu, świeżemu i pełnemu obietnic. I nie chodzi tu tylko o puste obietnice czy przelotne iluzje. On pragnie miłości, która da mu wzrost, a ty jesteś tą siłą. Bezpieczny port, w którym może zakotwiczyć swoje wątpliwości, a gdzie wzajemne zaufanie będzie kompasem, który poprowadzi każdą decyzję. To jest moment, w którym możesz również sobie pozwolić. Pozwolić sobie być widzianą i zrozumianą, zaufać budowanej przez was więzi. Piękno tego momentu tkwi właśnie w prostocie pragnienia obojga. Kochać bez pośpiechu, ale z intensywnością. Budować coś solidnego, nie tracąc lekkości. Jest szczera chęć, aby dusza przemówiła, abyście byli ze sobą całością. I to, moja droga, jest rzadkie. Jest rzadkością znaleźć kogoś, kto chce iść dalej niż wygląd, kto chce poznać każdy szczegół twojej historii, kto szanuje twoje blizny i jest gotów dbać o twoje serce z taką troską i oddaniem, na jakie zasługuje. Stopniowo poddaje się idei, że miłość to akt odwagi. Rozumie, że aby zbudować coś prawdziwego z tobą, będzie musiał odłożyć maski na bok, pokazać, kim jest bez strachu przed oceną. Zdaje sobie sprawę, że przy tobie może być wrażliwy, że ta wrażliwość go nie osłabia, ale czyni go bardziej ludzkim. I to właśnie ta ludzkość zbliża go bardziej do ciebie. Sprawia, że widzi w tobie kogoś, z kim może dzielić najintymniejsze marzenia i niepewności, których być może nigdy nikomu nie ujawnił.
Nie zdziw się, jeśli w ten weekend okaże się bardziej chętny do rozmowy, do otwarcia serca. Jest w nim pilność, pragnienie, aby powiedzieć wszystko, co może skrywał przez tak długi czas. Jakby wszechświat sprzysiągł się, abyście oboje mogli przeżyć to doświadczenie bez pośpiechu, bez ciężaru oczekiwań, ale z czystością tych, którzy oddają się całkowicie. Chce wykorzystać tę okazję, ponieważ wie, że jesteś wyjątkowa i nie chce, aby ta szansa mu umknęła. Czuje, że przy tobie może odkryć nowe formy miłości. Może pokonać blokady i stać się lepszym człowiekiem. Kimś, kto idzie ramię w ramię z ukochaną osobą, wspólnie stawiając czoła wyzwaniom i świętując każde małe zwycięstwo. Dlatego nie dziw się, jeśli pojawi się z innym blaskiem w oczach, będzie bardziej uwrażliwiony na szczegóły, jego dotyk będzie bardziej czuły, a jego słowa głębsze. Jest w trakcie przemiany, porzucając stare kajdany i pozwalając sobie na przeżywanie tej historii całym sercem. I nawet jeśli czasami wydaje się wciąż obarczony lękiem, wiedz, że ten etap jest tymczasowy. Te emocjonalne blokady, które nosi, są jak fale, które przychodzą i odchodzą, ale stopniowo uczy się ufać miłości, którą budujecie. Zdaje sobie sprawę, że z tobą jest nadzieja na inna przyszłość. Przyszłość, w której nie musi się cały czas chronić, gdzie miłość jest bezpieczną i wolną przestrzenią. Między wami jest energia uzdrawiania, połączenie, które przekracza to, co słowa mogą opisać. To tak, jakbyście razem mogli nie tylko kochać, ale także leczyć rany przeszłości, znajdować nowe znaczenia dla tego, co wcześniej wydawało się niemożliwe. I to uzdrawianie jest wzajemne. Tak jak on znajduje w tobie schronienie dla swoich bólów, ty również dostrzegasz, że będąc przy nim, możesz eksplorować własne uczucia, odrzucić niepewności i zaufać. On przynosi ci poczucie przynależności, ciepło, które przypomina ci, że miłość, gdy jest prawdziwa, potrafi przyjąć, przekształcić, unieść. Być może to jest moment, aby również zastanowić się nad swoimi własnymi barierami, lękami, które możesz nosić. Pamiętaj, że miłość to stała wymiana energii i otwierając serce dla niego, otrzymujesz siłę, która wykracza poza twoje wyobrażenia. Oboje macie potencjał, aby razem stworzyć coś wielkiego. Coś, co nie tylko wypełnia luki po minionych miłościach, ale także redefiniuje, co oznacza miłość dla każdego z was. Jesteście na drodze, na której możecie rosnąć obok siebie, ucząc się, ewoluując i wzajemnie się inspirując. Ten weekend to coś więcej niż tylko upływający czas. Reprezentuje portal do nowej fazy, moment, w którym możecie w końcu zsynchronizować swoje energie i podążać w tym samym kierunku.
Nie chodzi tylko o to, co on czuje do ciebie, ale o to, co możecie razem zbudować. On chce być obecny, chce cię słuchać, chce być kimś, komu możesz zaufać. Istnieje szczere pragnienie, aby ten związek był czymś więcej niż przelotnym doświadczeniem, aby był prawdziwie głęboką więzią, partnerstwem, w którym oboje możecie wyrażać to, co najlepsze w sobie. On czuje, że jesteś szansą na miłość, która naprawdę ma sens, miłość, która nie wymaga, nie potrzebuje masek. A jeśli jest coś, czego pragnie, to cieszyć się każdą chwilą u twego boku, poznać cię głębiej, zbudować relację, w której możecie być całością i szczerością. On wie, że macie wszelkie warunki, aby się udało, że połączenie, które dzielicie, jest rzadkie i trzeba je cenić. Nie ma pośpiechu, ale jest szczera chęć, aby wszystko płynęło naturalnie, aby każdy krok był podejmowany z pewnością, że idziecie w tym samym kierunku. Czasami miłość pojawia się w drobnych rzeczach, w sposobie, w jaki trzyma twoją rękę, w spojrzeniu, które wyraża więcej niż 1000 słów, w sposobie, w jaki stara się być obecny nawet w chwilach ciszy. To są detale, które naprawdę się liczą. To te subtelne gesty pokazują, jak bardzo jest zaangażowany w to, aby się udało. Każda chwila u twojego boku jest dowodem na to, że jest gotów iść naprzód, stawiać czoła swoim lękom, zostawiać za sobą stare rany. On wie, że jesteście na właściwej drodze, że wasza miłość ma głębię, której niewielu ludzi może doświadczyć. Więc, droga moja, pozwól sobie przeżywać to doświadczenie z całą intensywnością. Korzystaj z każdej chwili, pozwól miłości płynąć bez strachu, bez rezerw. On jest gotów przeżywać to z tobą, a wszechświat jest z wami, oferując idealne warunki, aby ta miłość mogła rosnąć i rozkwitać. Jeśli pojawią się wyzwania, niech będą one wspólnie pokonywane, ponieważ prawdziwa miłość jest taka, która wzmacnia się w trudnych chwilach, znajduje siłę w przeciwnościach i rozkwita w burzach. Życie składa się z tych spotkań, które zmieniają wszystko, które przekształcają naszą wizję świata i nas samych. Stoicie przed rzadką możliwością, szansą na zbudowanie czegoś prawdziwego, czegoś, co przetrwa próbę czasu i nada obojgu nowe znaczenie słowu miłość. To droga odkryć, szczerych wymian i wzajemnych nauk. On chce być tą osobą dla ciebie. Chce ci ofiarować to, co najlepsze. Chce budować przyszłość, w której możecie rosnąć razem, ramię w ramię, trzymając się za ręce, stawiając czoła każdemu wyzwaniu i celebrując każde osiągnięcie. Pamiętaj, że prawdziwa miłość jest cierpliwa, jest współczująca, jest silna. I on czuje, że z tobą znalazł kogoś, kto go rozumie, kto go szanuje i kto akceptuje go takim, jakim jest.
Ta akceptacja, to wzajemne oddanie, to właśnie czyni waszą miłość wyjątkową. On czuje, że u twego boku może być najlepszą wersją siebie i chce ci ofiarować miłość, która nie zna barier, miłość, która przekracza słowa i objawia się w czynach, w opiece, w szacunku. Więc w ten weekend pozwól, aby ta energia płynęła między wami. Skorzystaj z okazji bycia u boku kogoś, kto cię widzi, kto cię docenia i kto pragnie zbudować coś prawdziwego. Pozwól sobie otworzyć serce, pozwól, aby miłość mówiła bez strachu, bez zastrzeżeń. On jest gotów zrobić to samo, otworzyć serce dla ciebie, dać ci szansę na miłość, która jest przede wszystkim prawdziwa. To jest ta chwila, kochanie. Cenny moment, w którym wszechświat ustawia gwiazdy, kiedy energie zbiegają się, aby otworzyć ścieżkę, która rozciąga się między wami, jasna i pełna możliwości. On jest gotowy, z sercem na dłoni, gotów zrobić krok w kierunku czegoś większego, czegoś, co przekracza przelotną namiętność. Istnieje w nim szczera chęć przeżycia tego doświadczenia u twojego boku, stworzenia historii, która będzie pamiętna, która będzie miała głębię i znaczenie. Zauważ, że on nie chce być tylko obok ciebie. On chce być kimś, na kim możesz polegać. Kimś, komu ufasz z zamkniętymi oczami. Widzi w tobie partnerkę, kogoś, kto inspiruje go do rozwoju, do tego, by być lepszym każdego dnia. Każdym gestem stara się pokazać, że to, co czuje, jest prawdziwe, że to połączenie nie jest przypadkowe, ale wynika z rzadkiej harmonii, z głębokiego spotkania, którego doświadczają tylko nieliczne dusze. Wie, że przy tobie może być prawdziwy, może być sobą w pełni i właśnie tę wolność ceni najbardziej. W ten weekend pozwól sobie poczuć tę energię. Oddaj się chwili. Ciesz się każdą sekundą spędzoną z nim, każdą rozmową, każdym spojrzeniem. Jest coś magicznego w prostocie bycia razem, w sposób, w jaki milczenie między wami mówi równie dużo co słowa. To te małe chwile, te momenty czystej obecności budują solidność związku. To w tej bezpiecznej przestrzeni prawdziwa miłość rośnie, kwitnie i zapuszcza korzenie. On jest gotów rozbroić bariery, odłożyć obronę na bok. Jest gotów pokazać ci swoje najlepsze strony, przyjąć cię, budować u twojego boku. A najpiękniejsze jest to, że pragnie, abyś była dokładnie taka, jaka jesteś, ze wszystkimi swoimi odcieniami, radościami, a nawet swoimi niepewnościami. Bo prawdziwa miłość przyjmuje, rozumie i troszczy się. A on chce być tą obecnością, która cię wzmacnia, zachęca i idzie z tobą przez wszystko, co nadejdzie.
Jeśli jest jakieś zaproszenie, które ci składa, to by żyć tą miłością bez strachu, by pozwolić sobie być szczęśliwą u jego boku, by uwierzyć, że razem macie moc tworzenia historii, która będzie pamiętana z ciepłem i wdzięcznością. Chcę, abyś przez każdy gest, każde słowo zobaczyła, jak bardzo ceni to połączenie, jak bardzo jest gotów inwestować, aby ten związek kwitł. Wie, że to wyjątkowa szansa i przy tobie chce czerpać z niej każdą chwilę. Tak więc, kochana, niech ten weekend będzie portalem do nowej fazy, zaproszeniem do oddania się, do prawdziwej i szczerej miłości. Utrzymuj otwarte serce, spokojny umysł i zaufaj. Miłość woła, a wy macie szansę odpowiedzieć z całą intensywnością, na jaką zasługuje. Niech wspólnie wykonacie pierwszy z wielu kroków na tej podróży, która obiecuje być wyjątkowa, głęboka i prawdziwa. To jest twój czas, aby przeżyć miłość, o której zawsze marzyłaś. Miłość, która nie wymaga perfekcji, ale przyjmuje, przemienia i wzmacnia. U jego boku możesz pozwolić sobie na odczuwanie każdej emocji, przeżywać każdą chwilę z pewnością, że idziesz autentyczną i prawdziwą ścieżką. Pozwól sobie to przeżyć. Przytul tę więź z odwagą, zostawiając za sobą jakiekolwiek obawy i tworząc miejsce na uczucie, które jest głębokie, prawdziwe i rzadkie. To jest moment, aby wykonać krok w kierunku tego, co naprawdę się liczy. Miłości, która odżywia, buduje i przepełnia. Teraz chcę usłyszeć od ciebie. Podziel się w komentarzach, czy już przeżyłaś lub pragniesz przeżyć taką miłość, która przemienia i leczy? Zostaw tu swoje doświadczenia lub to, czego oczekujesz od takiej głębokiej więzi. Wymieniajmy się refleksjami, inspirujmy się nawzajem. I nie zapomnij zostawić swojego lajka, jeśli ta wiadomość dotarła do twojego serca. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej treści o prawdziwej miłości, duchowości i samopoznaniu. Razem stworzymy przestrzeń, w której miłość staje się najpotężniejszą siłą transformacji w naszym życiu.